Ogrody zawsze były moją pasją. Zachwycają wszystkich swoim pięknem i urokiem. Ten spokój, kontakt z naturą, a także tradycje rodzinne. Mam to chyba w genach. Mój dziadek jeszcze przed wojną pracował w majątku ziemskim i tam zajmował się ogrodem. Właściciele, dla których pracował, byli prawdziwymi pozytywistami. Jeździli po całej Europie, docierali do każdego miejsca, z którego mogli czerpać inspiracje do rozwoju własnego gospodarstwa. Z każdej takiej wyprawy przywozili rośliny nieznane w Polsce. Kasztany jadalne, miłorząb japoński. Także po latach udało im się dochować małego ogrodu botanicznego. Na co dzień ktoś musiał opiekować się nimi i tak trafił tam mój dziadek. To nie była łatwa i przyjemna praca. Nie chodzi tu o wysiłek fizyczny, bo tego mój dziadek się nie bał. Po prostu nie było skąd czerpać informacji o egzotycznych drzewach, które zwozili ze swoich wypraw jego pracodawcy. Tak naprawdę nikt nie wiedział, co z nimi robić zimą, jakie lubią warunki, czy też glebę. Wszystko robiono na czuja. A tworzenie nowych sadzonek to już zupełnie kosmos. To była wiedza niemal tajemna. Dziadek zdobywał ją latami i to bardziej metodą prób i błędów, niż korzystając z jakichś pomocy naukowych. Myślę, że gdyby nie stało się to jego autentyczną pasją, to po prostu nie dałby rady. Teraz, kiedy sam pracuję przy zakładaniu ogrodów i widzę takie drzewko, to myślę sobie, że to między innymi dzięki takim ludziom jak mój dziadek można je teraz u nas swobodnie kupować i sadzić w swoich ogrodach. Pamiętam, jak byłem mały, dziadek opowiadał mi o ogrodach, drzewach, roślinach. Często zabierał mnie do parku i pokazywał to wszystko w plenerze. Odkrywał przede mną tajemnicę tego niezwykłego świata. Potrafił opowiadać o tym godzinami. Wygląda na to, że to właśnie wtedy zaraził mnie swoją pasją. Teraz studiuję nauki przyrodnicze i czuję się naprawdę spełniony. Na szczęście nie mam takich problemów jak mój dziadek. Dzięki komputerowi i dostępowi do internetu szerokopasmowego moja nauka nie będzie trwała latami. Chociaż z drugiej strony w mojej dziedzinie człowiek i tak uczy się całe życie.
Nie wyobrażam sobie studiowania bez internetu. W sieci mogę znaleźć informacje na każdy interesujący mnie temat, także opracowania moich wykładowców. Książki w bibliotece także wypożyczam przez internet. Kiedy nie mogę poradzić sobie z jakimś zadaniem, proszę o pomoc moich znajomych, którzy studiują w innych miastach. Oczywiście konsultujemy się przez Skype'a. Generalnie staram się nie marnować czasu. W przerwach pomiędzy nauką i pracą robię sobie internetowy kurs angielskiego. Korzystam również z bezpłatnych wirtualnych kursów organizowanych przez najlepsze uczelnie świata. Posłuchać internetowych wykładów profesorów ze Stanford czy Princeton, do tego nie wychodząc z domu, po prostu bezcenne. Dzięki takim kursom poznaję specjalistyczne angielskie słownictwo, a co najważniejsze, mam szansę poznać specyfikę nauczania na zachodnich uczelniach. Na forach dyskusyjnych podpytuję o opinie i rady studentów z innych krajów. To dla mnie bardzo ważne, ponieważ w przyszłości chciałbym skorzystać z Erasmusa i studiować przez rok za granicą. Taki wpis w CV jest zawsze mile widziany przez pracodawców, a zdobyte kontakty i doświadczenie mogą mi się przydać, kiedy będę chciał założyć własną firmę. Szybki internet szerokopasmowy odmienił także inny aspekt mojego życia. Umożliwił mi stały kontakt z ludźmi z różnych zakątków świata, z dziesiątków krajów i kultur. Sprawił, iż stałem się bardziej otwarty i pewny siebie. Wcześniej nie byłem zbyt odważny i przebojowy, a myśląc o biznesie musiałem nauczyć się nawiązywać kontakty z innymi ludźmi. Podciągnąłem się nawet z przygotowywania prezentacji oraz ich publicznego przedstawiania. Prowadzenia prezentacji uczyłem się podpatrując w internecie znanych mówców. Kiedyś, w czasach przed internetem, nie miałbym na to szansy. Po prostu nie stać mnie byłoby na to, aby polecieć na którąś ze znanych konferencji eksperckich. Teraz wystarczy tylko odrobina chęci oraz szybki internet szerokopasmowy. Dziadek byłby ze mnie dumny, gdyby zobaczył, czego już się nauczyłem. A swoją drogą, ciekawe, co on by jeszcze osiągnął, gdyby za jego czasów był internet.
Audycja wyemitowana w ramach kampanii informacyjnej sieci internetu szerokopasmowego, która powstaje na Lubelszczyźnie. Dzięki realizacji projektu pod koniec przyszłego roku internet szerokopasmowy powinien być dostępny w każdej lubelskiej gminie. Więcej informacji na stronie www.szerokopasmowelubelskie.pl.